Na dzisiejszym nagraniu dotkniemy sobie troszkę teorii, czyli spróbujemy rozbić trend na części pierwsze i omówimy filozofię inwestowania z trendem, żebyście zrozumieli, dlaczego inwestowanie z trendem daje nam przewagę statystyczną. Na tapetę wrzucimy teraźniejszy wykres niemieckiego indeksu DAX i mam nadzieję, że kilkoro z Was zostanie uświadomionych, że wczorajsze zagrywanie shortów na DAXie było proszeniem się o problemy. Zaczynajmy. Na początku chciałbym wytłumaczyć, czym jest w ogóle trend. Taka najbardziej ogólna definicja trendu podaje, że trend to kierunek, w którym podąża cena na rynku. Cena wykonuje serię zygzaków, które wyglądem przypominają kolejne fale z wyraźnie wyrysowywanymi wierzchołkami i dołkami. Kierunek trendu najczęściej określa się na podstawie wyrysowywania kolejnych szczytów i dołków. Możemy mieć serię zygzaków w kierunku wzrostowym, spadkowym, bądź możemy iść bokiem, tworząc trend horyzontalny. I tutaj od razu nadmienię, że pojęcie trendu jest pojęciem bardzo względnym, bo tutaj musimy sobie sami założyć pewną ramę, spisać pewne założenia, które będą dla nas określały trend, bo samo pojęcie trendu jest bardzo subiektywne. Coś, co dla nas może się wydawać trendem spadkowym, dla drugiego absolutnie nie będzie spełniało jego kryteriów, dlatego musimy stworzyć pewne założenia, pewne ramy i to, co w tych ramach powinno się mieścić. Nasze ramy, które określają trend, doskonale znacie z naszych transmisji live. Są to przede wszystkim dwie średnie kroczące, EMA 89 i EMA 33, liczone po medianie. Czasami też się przewija metodologia overbalance. Obie te metody służą do odczytywania informacji z wykresu, z jaką tendencją mamy teraz do czynienia. No i pewno ktoś się z Was teraz zapyta, dlaczego jest to takie ważne, aby wiedzieć, jaki jest trend? Otóż jest wiele korzyści, które wynikają z inwestowania z kierunkiem trendu. W inwestowaniu nie chodzi o to, aby przewidywać każdy możliwy ruch na wykresie. Chodzi o to, aby mieć przewagę statystyczną. Statystyka to taka rzecz, która tak czy siak do nas wraca, bo nieważne jaką techniką się posługujemy, to jednak aby być zyskownym, musimy mieć częściej rację, aniżeli się mylić. Nie znam takiego tradera, który miałby zawsze 100% racji, dlatego ważne jest, aby tę statystykę mieć po swojej stronie. I tutaj wyróżnię takie trzy główne korzyści, które wynikają z inwestowania zgodnie z kierunkiem trendu. Mianowicie, po pierwsze, jest dużo większe prawdopodobieństwo kontynuacji trendu niż jego odwrócenia, czyli popularne trend is your friend.
Po drugie, grając zgodnie z kierunkiem trendu mamy większą szansę na złapanie dużego ruchu i po trzecie, uzyskujemy większe RR, czyli lepsze stosunki zysku do ryzyka. Teraz przejdziemy sobie do wykresu DAX-a i wyjaśnię, dlaczego zagrywanie shortów w dniu wczorajszym nie miało zupełnie sensu. No przynajmniej tak wynikało z ram mojej strategii, mojego podejścia. No to jaki mamy trend na DAX-ie? Wzrostowy czy spadkowy? No tego nie da rady w sposób jednoznaczny powiedzieć, bo pojęcie trendu jest bardzo ciężkim pojęciem, bo nie możemy tutaj powiedzieć, że na DAX-ie mamy trend wzrostowy. Samo określenie trendu musi się odnosić do jakiejś jednostki czasu, w jakiej analizujemy wykres i to jest taka podstawa, jeżeli chodzi o badanie trendów. Spoglądając na ten wykres, interwał dniowy 1D. Jaki mamy trend? Czy on jest spadkowy, czy on jest wzrostowy? Zarówno metodologia overbalance, jak i średnie kroczące pokazują nam tutaj trend wzrostowy. Największa korekta w trendzie nie została trwale wybita, bo każda sesja kończyła się ponad poziomem 13 409, gdzie mamy zasięg symetrii korekt i taki układ sugeruje nam, że trend wzrostowy został obroniony. Średnie też nam pokazują trend wzrostowy. Średnia krótkookresowa 33 znajduje się powyżej długookresowej 89 i to nas informuje o kierunku wzrostowym. Tutaj jeszcze mamy bardzo ładny sygnał wzrostowy, bo w poniedziałek przetestowaliśmy po raz pierwszy po przecięciu się średnich średnią 89, co było sygnałem do zajęcia pozycji długiej według metodologii średnich kroczących. No to mamy zrobioną analizę dużego interwału, długiego terminu. Jednak trendy mogą być również krótko- i średnioterminowe. To, co widzimy jako korekta na interwale D1 z perspektywy interwału H1 może być bardzo mocnym trendem spadkowym. Określmy, jaki trend mamy na tym wykresie, czyli interwał godzinowy, cały czas ten sam instrument. Najpierw średnie kroczące. Nie bez powodu wybrałem interwał godzinowy, bo z doświadczenia wiem, że na DAX-ie ta średnia bardzo dobrze określa kierunek trendu, a średnia 8,9 nieraz w punkt zatrzymywała korektę, dając tym samym możliwość podczepienia się do trendu, tak jak to było na przykład w tym przypadku w czwartek. Sesja czwartkowa, korekta na 400 punktów, dojechała do średniej 8,9, wyjście na 16 punktów ponad średnią i powrót do trendu spadkowego, bardzo silny impuls spadkowy. W poniedziałek zaczęliśmy od luki otwarcia do dołu, po czym poszedł mega zaciąg do góry. Naturalnym oporem dla kupujących była średnia H1 8,9, która po kilku godzinach padła łupem znowu kupujących. Przecięcie się średnich w następnym okresie było dla mnie informacją, że zmienił się trend średnioterminowy ze spadkowego na wzrostowy, więc mamy już dwa trendy, zarówno średnioterminowy, jak i długiterminowy, W kierunku wzrostowym. No to jak DAX wygląda z perspektywy overbalance? Mierzymy największe korekty w trendzie spadkowym. Tutaj rozpiętość największej korekty to około 350 punktów i odmierzamy sobie jej zasięg na kolejne dołki. Tu jest bardzo podobnie jak w przypadku średnich kroczących. Górna krawędź wyznacza potencjalny koniec korekty i w przypadku czwartkowej sesji mieliśmy wejście w pozycję troszeczkę wcześniej, bo rynek odjechał nam o 50 punktów, zanim zobaczyliśmy kolejny impuls spadkowy. Według metodologii overbalance trend kończy się wtedy, kiedy będzie overbalance, czyli skończy się równość korekt. Po wyznaczeniu dołka największa korekta w trendzie spadkowym znajduje się teraz tutaj i odmierzamy ją na kolejnym dołku. Zobaczcie, gdzie wynika górna krawędź. Ona została osiągnięta w poniedziałek, była troszeczkę wyżej niż średnia H1 i ta górna krawędź wyznaczała potencjalne miejsce do zawrotki, no ale zobaczcie, że tutaj nie było żadnej reakcji. Cena sobie pojechała dalej bez większych trudności i tutaj mamy właśnie overbalance, czyli złamanie równości korekt, co sugeruje nam, że trend odwrócił się na wzrostowy. No to teraz powrót do teorii. Skoro chcemy inwestować zgodnie z trendem, to dlaczego szukamy końców impulsów? Inwestując zgodnie z kierunkiem trendu, nas interesuje impuls, a nie korekta, czyli zagranie zgodne z kierunkiem trendu. Dlaczego? Bo korekta może być bardzo płytka i szukanie shorta w trendzie wzrostowym będzie ślepą próbą złapania szczytu trendu wzrostowego. Bardzo często próbujemy złapać szczyt impulsu zamiast dołka korekty w trendzie wzrostowym. Powinniśmy się skupić na łapaniu końców korekt, aniżeli końca impulsów. Bo dorabianie na siłę takiej interpretacji, że to, co widzę na wykresie, to już jest ostatni szczyt, czy tam ostatni dołek, nie ma kompletnie sensu i będzie powodowało więcej strat na naszych rachunkach. Nie róbmy tego, bo możemy się na tym po prostu bardzo mocno przejechać, tak jak było w dniu wczorajszym. Jeżeli złapiemy trend, to mamy dużo większą szansę na to, że zaraz się pojawi na wykresie nowy impuls i trend będzie kontynuowany niż w przypadku, gdybyśmy grali przeciwko trendowi. Jeżeli gramy przeciwko trendowi i będziemy się starać łapać właśnie ten szczyt, który według nas jest odwróceniem trendu, to możemy się narazić na to, że możemy złapać tylko korektę tego trendu i przy bardzo dużym ryzyku odnotujemy mały zysk. Jeszcze na koniec zerkniemy sobie na krótki interwał 15-minutowy. Tutaj po przecięciu średnich w poniedziałek nawet nie przetestowaliśmy średniej 8,9, czyli tej grubej czerwonej kreski. Każdy spadek kończy się maksymalnie na tej przerywanej, czyli na średniej 33 i to ta średnia była bardzo dobrym poziomem do zakupu. Oczywiście mówiąc z perspektywy dzisiejszego dnia. To tylko też pokazuje nam, z jak silnym rynkiem mamy do czynienia. Z perspektywy symetrii korekt, największą korektę w trendzie wzrostowym mamy tutaj I po odmierzeniu tej korekty i podstawieniu na szczyt, który wygenerował się dzisiaj, zobaczymy, że spadki poranne zakończyły się właśnie na granicy dolnej krawędzi, czyli na symmetry correct. Znowu mamy utrzymanie trendu wzrostowego, powrót ponad krawędź, powrót do symetrii korekt. 13 905 okazał się bardzo dobrym poziomem do wybronienia, no i trend trwa w najlepsze. Kolejną ważną rzeczą, którą też zaznaczyłem na wczorajszym live streamie, było to, że wygenerował się wczoraj nam sygnał wzrostowy ze wstęg Bollingera. Target obecny to jest 14 167 i tak długo jak ten target będzie nas obowiązywał, tak długo będę starał się łapać dołki korekt w trendzie wzrostowym. I na koniec już zostawię Wam tutaj jeden filmik. Jeżeli się Wam podobało, dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz.
Do you wanna pardon your repeat? Do you wanna pardon your repeat?